Cześć, siemanko, dzisiaj z tej strony Bananek i dzisiaj będziemy, dzisiaj ja będę, pokażę wam fajną aplikację do ściągania emotek, tylko że nie do darmo, tylko na tej aplikacji można sobie oglądać emotki. Po prostu naciskacie na jakąś emotkę i potem ładuje się i wtedy możecie sobie ją włączać, pokazywać kolegom, koleżankom w szkole albo w domu, różnie, tam gdzie jesteście. Ale, o, właśnie chciałem powiedzieć, że właśnie w tej grze są reklamy w tej aplikacji. To jest najgorsze, ale jest taki fajny sposób, żeby wyjść z aplikacji, wejść w aplikację i wtedy, jak tak zrobicie, to wtedy nie będzie reklam. Nie będzie reklamy tej, co się wyświetla. Na przykład tutaj już emotkę mam sobie. Tam też od razu chyba piszę, ile to fałdolców kosztuje. Znaczy wcześniej... Wcześniej pisało i tam u góry jak naciśniecie na coś, to wtedy to na YouTubie sobie oglądacie. Taką wam podpowiedź dam. No dobra, no to na dzisiejszy... Tutaj shop. Dobra, na dzisiejszy odcinek, dzisiejszy odcinek będę kończył, także siemaneczko i pa pa!